<laughs> Powiem jedynie tyle. Olka, wisisz mi za ten filmik browara. <laughs> O Boże, co ja tu robię? O matko, znowu. Znowu Sims 1. <laughs> Dobra. Wdech, wydech. Okej. Mam plan na dzisiejszy odcinek. Także to jest najważniejsze. Zastanawiałam się długo, czy tworzyć sobie kogoś nowego, czy może po prostu wbijać do jakiejś rodziny stworzonej już przez twórców. Ale nie, myślę, że ja jestem poświęcona swojemu Simselfowi. Tak, to jestem ja. To jestem ja w piżomce. Okej, więc plan jest taki. To znaczy on jest trochę podjumany, ponieważ ostatnio wyskoczył mi na YouTubie filmik takiej twórczyni jak @baskazdunk. Dobrze mówię? Mam nadzieję, że dobrze mówię. I tam właśnie ona powróciła do czasów Sims 1, gdzie starała się swoją simką zostać gwiazdą. I pomyślałam sobie, why not? <laughs> Może też spróbuję. Oczywiście, może tak. Nie chcę za bardzo komuś podpieprzać pomysłu, ale z drugiej strony przed zalogowaniem się do tych Simsów myślałam sobie w ogóle, co robić, nie? No bo w sumie ich jedynka to jest strasznie słaba gra, jeżeli chodzi o... Tak przynajmniej myślę. Nie wiem, bo są ludzie na pewno, którzy kochają jedynkę, mają do niej sentyment. Ja nie bardzo. Więc tak sobie pomyślałam. Chryste, co robić? Czwarty odcinek. I tak, chyba, nie wiem, jakimś cudem spróbuję. Nie wiem. Ja tej gry się dosłownie tykałam parę razy w życiu, a najwięcej właśnie w ostatnim czasie, jak nagrywałam Sims 1, więc ja o tej grze nie wiem nic. Ale spróbuję zostać gwiazdą. Dzisiaj, teraz, w tym momencie. Bo jeszcze można chyba być czarodziejem, nie? Tylko że jak ktoś mnie ogląda w miarę na bieżąco, to wie, że ja nie lubię tych nadnaturalnych simów we wszystkich częściach praktycznie. No pomijając Sims 3, ponieważ tam można być wilkołakiem, który dropi różne fajne rzeczy ze swoich polowań, które można sprzedawać. Są wyjątkowe, fajne. Bo ja jestem leniem. Ja lubię dostawać hajs za nic. <laughs> W życiu prawdziwym, jak i w Simsach. Tylko że w tym prawdziwym średnio mi wychodzi, ale ci. W każdym razie okej. Postaram się moją simką. Jezus Maria, wyłącz tego grajka, bo nie słyszę własnych myśli. A mam ustawione, naprawdę mam ustawione? Mam ustawione chyba dźwięki naprawdę na cicho, no. A to i tak wali w dekiel. Słuchawki. Okej, więc tak. Plan jest taki, że robię dzisiaj z siebie gwiazdę. Tylko pierw w sumie pomyślałam sobie, że może adoptuję kota. Bo jak sobie przypominałam wcześniejsze moje odcinki, to były takie plany o zwierzątkach.
Ja nigdy ich nie uskuteczniłam, <laughs> więc może dziś tylko... No bo w dwójce to wygląda tak. Wyłączysz to! To ci sprzedam ten telewizor. Albo ci go, nie wiem, wyniesę gdzieś. Tu ci go wyniesę. Ach, on tam też gra. Dobra, bo nie mogę dokończyć własnych myśli, to mnie wkurza. Ta gra jest taka głośna, przeraźliwa. Dobra, zostaw to, okej. Tak, chcę zwierzę, okej. Skróćmy te wszystkie moje myśli do tego. Tylko że Sims 2 można adoptować poprzez telefonik albo poprzez, nie wiem, chociaż nie wiem, mogę teraz improwizować poprzez komputer. Tutaj <laughs> oczywiście nie można. Ale oczywiście też właśnie podstawowy problem jedyneczki, że nie można klikać na własnego sima, żeby coś tam, coś tam, okej. To wezwij taksówkę, tak. Show biznes to za chwilę. A gdzie można do cholery jasnej zwierzę kupić? Dobra, rozumiem, że na mieście. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że to chodzi o miasto, a nie o starówkę. Tak. Poproszę. Czy mogę grać w dżina? Boże, mogę grać w dżina. Mam nadzieję tylko, że się nie spalę przed moim mega giga planem. Ziemia czy powietrze, co było gorsze? Jak wybiorę ziemię, nie mam kwiatków. To znaczy nie, mam jakieś tam kwiatki, mogę ruszyć monitorem, to znaczy tym myszką, kamerą, światem nie mogę, bo mam wrażenie, że chyba tam były jakieś kwiatki. I jeżeli wybiorę ziemię, to te kwiatki niby mi urosną, ale ja mam w dupie te kwiatki. A jeżeli będzie źle, to te kwiatki mi uschną, ale też mam je w dupie. Ale gdybym nie miała w ogóle kwiatków, to by mi dżin dał za darmo kwiatki, które mogłabym spieniężyć. Natomiast powietrze, chyba jak on źle zrobi, to będą karaluchy wszędzie, to nie jest dobre. O, samo mi wybrało! No, dobrze pamiętam. Cholera jasna. Cholernik, można zamówić. Jak to nie ma tępiciela robactwa w jedynce? Ja muszę sama się tego wyzbyć tatarajstwa? Ciociarajstwa? Dobra, <laughs> okej. Jak stanę się sławna, to mam nadzieję, że wtedy mi się odblokuje super opcja. Będzie fachowiec od karaluchów. Tak, chcę opuścić ten śmierdzący, brzydki dom pełen karaluchów. Marzę o tym. Aha, to tutaj mamy tylko żarcie. A zwierzęta są niedostępne. Mogę to jakoś zmienić, mogę gdzieś indziej jechać, mogę, nie mogę. <laughs> Ola, wisisz mi dwa browary w tym momencie. A, bo ja w ogóle się wpierdzieliłam, tu jest ten na randkę, bo to taki sexy, sexy taksowa mnie podnosiła, podwoziła, <laughs> podnosiła. Mamy tutaj jakieś serduszka w ogóle. Nie, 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 to jakieś nieporozumienie. Gdziekolwiek, gdziekolwiek indziej. Tylko mam nadzieję, że to mnie znowu do tego miasta nie zawiezie, tylko będę miała więcej możliwości. Dziękuję, gro.
<laughs> Jak ja nienawidzę tej gry, Boże kochany. <laughs> Do domu. Wydałam mnóstwo kasy na transport, a nic z tego nie mam. Jeszcze wrócę do domu pełnego robali, no. Poczekajcie, ale tak na logikę, no pokojówka, bo nawet nie pamiętam, czy mam pokojówkę. Pokojówka powinna się chyba zająć tym problemem, nie? No, to powinnam chyba mieć pokojówkę, bo jej nie mam dostępnej. Tylko pytanie, czy w wersji na Sims 1 pokojówka to pokojówka, nie przypadkiem coś innego. No ale pizza, fachowiec, no nic nie brzmi jak... No ona powinna tu być. Może... O, idzie, dobra. To ona mi posprząta ten cały burdel, dziękuję. Mam taką nadzieję bynajmniej. Przynajmniej nigdy nie rozróżniam tu dwóch słów. Przepraszam, jeżeli kogoś urażę. Ach, dobra. To teraz dzwoń po taksówkę. No to starówka w takim razie, rozumiem, tak? Tak, poproszę. Tak. Tak, won, wynocha mi stąd w ogóle. O, no mam nadzieję, że to mogę kupić kuta. Proszę. Błagam. No mogę kupić złotą rybkę. Mogę kupić, uwaga, iguanę nawet. Albo żółwika. A kut? Kot? Gdzie tu się koty w ogóle... Jak zdobyć kota w Sims 1, no? Czy ja muszę go stworzyć? Seryjnie? A nie, mogę kupić. A, haha. Kut. Zaadoptuj kuta. Ale czy ja mogę sobie wybrać kuta? Czy to będzie ten kut? O, tu jakaś pani mnie zaczepia. Czemu ona w ogóle całe życie chodzi w tej piżamie? Ona jest jakaś walnięta. Samiec czy samica? Samica. O, mogę wybrać. Ale piękne piksele. Śliczne kotki. Wezmę sobie Asyjama. Boże. Pokaż jeszcze raz oczka. On ma chore oczy. Tak, ja go chcę. Tak, w korsik, że chcę. Ale nie mogę mu wybrać imienia? On będzie bezimienny? O, mogę. To go nazwę Wytrzeszcz. Chociaż to w sumie samica. Wytrzeszczka. Albo jeszcze inaczej. Wyczeszczka. Wyczeszczka. Dobra, nie. Chyba wytrzeszczka brzmi lepiej.
Jaka muza w ogóle. Siema! Jesteś teraz skazana na mnie, współczuję ci. Mogę sterować kotem. Dziwne. Serio?
Team, Team, Takalo.
No ciekawe. Myślałam, że się nie da. Dobra. Gdzie no to fajnie. Będę miała taką pocieszajkę, bo ogólnie w życiu... W ogóle ja mam 19 tysięcy simoleonów. Skąd i dlaczego?
Alef on Silva.
Ej, poczekajcie, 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 bo mi coś tknęło. Czy ja mam w trybie kupowania jakieś fanty dla zwierzaków, czy ja muszę to wszystko kupować? Łapówka? Ostatnio sobie oglądam na nowo tłumaczenia Merty. W sensie tam te błędy w tłumaczeniach. Ogólnie to, co się dzieje w dwójce, w trójce albo czwórce, totalnie mi nie przeszkadza. Oprócz tam może tłumaczeń niektórych biografii, nie? Bo to tak tam dziwnie brzmi, ale ogólnie jest spoko. No oczywiście jeżeli chodzi o dwójkę, bo jeżeli chodzi o trójkę, to ja w sumie jestem za mało spostrzegawcza, żeby cokolwiek zobaczyć. No a czwórkę to grałam tak mało, że w sumie nawet sama nie wiem. Ale jeżeli chodzi o jedynkę, to mam wrażenie, że tłumacze w ogóle pochodzili z innej <laughs> planety. Tutaj jest tyle byków. Obróżkę można kupić. Patrz. Patrz. Wyczyszcz, patrz. No nie, czyli że rozumiem, że będę miała w trybie kupowania. No, jak się okaże, że nie, no to się dopiero wkurzę. Dobra, where is magiczny telefon, żeby można iść do domu. Zamów taksówkę do domu. A raczej w sumie musimy się stać gwiazdą, nie? Taki mieliśmy plan i zamysł w tym odcinku. No siema. Nie mogę zmusić kota, żeby wszedł do basenu. <laughs> To w sumie to dobrze. Okej. Ja mogę tutaj kupić mu jakąś szamę, cokolwiek? No mogę. No to okej. Żarło. Kuwetson. Jakieś spanko. I pewnie jakąś zabawkę, nie? Tylko co tutaj nazwać zabawką w tej grze? W ogóle mogę... Tak to muszę zapitalać przez pół w ogóle miasta po kota, ale papugę to mogę mieć od razu tak z dupy, nie? Fajnie, fajnie. Albo taką nawet papugę. Ale zabawek takich stricte dla kotów chyba nie widzę. Dobra, walić go.
Zaadoptowany. To teraz idziemy robić... A nie, nie idziemy, bo oczywiście ona jest głodna, trochę śpiąca, trochę obstrana. No dobrze. To musimy się podleczyć. Aha, czyli pokojówka mi tych karaluchów w ogóle nie sprzątnie. Ja żyłam całe życie w błędzie. Może chociaż kot by je wyjadł? Bo chyba w którejś tam 50. części Simsów tak koty robią. A tutaj? Zdepcz. I co, on se poradzi z nimi? Aha, zajebiście. Kurde, to kupiłam sobie nie dość, że kota, to jeszcze sprzątaczkę darmową. Okej. To ty się umyj. No dobrze, niech ci będzie. Pozwolę ci trochę pooglądać to ryczące TV. O, no to fajnie. A co to w ogóle daje, bo ja nie wiem. Dobra, idź spać. Najpierw idź srać, idź srać, potem idź spać, okej? No to fajnie. Pff, ale nie tu może co, idiotko, tylko może w łóżeczku. Jezu, ta gra sprawia naprawdę, że mam palpitację serca i mózgu jednocześnie. Nie polecam. Oj, kotek jest głodny. No tak, bo oczywiście co, kupiłam Michę, ale bez wkładki. Napełnij mu, daj mu żryć. Poczta, ile rachunki? Stać mnie! Nie ma to jak cheatowanie na tym, na dżinie. Okej. Czy ona w takim stanie jest w ogóle... Dobra, nie, niech się prześpi jeszcze chwilę. Idziemy próbować w ogóle coś w tych całych... Tych, jak one tam się nazywają, te show biznesy. O! Widzę jakąś zaletę Sims 1. Albo mam takie wrażenie. Bo w Sims 2 dają tylko karmę, a tutaj chyba jest karma i woda. Fajny szczególik, fajny. A nie, że koty nie piją, tylko jedynie żrą. Dobra, jedziemy do tej zasranej dzielnicy showbizu. Tak, poproszę. Jezu, tylko może coś najpierw zjem. Przegryź coś na szybko, please. Tak. Nara, kot. I co tutaj mamy? Aha. Tutaj w sumie się tym niczym... Nie tylko to jest wyszczególniona ulica. Czy ja mogę być śpiewaczką z moim talentem do śpiewu? Wątpię. Ale może jeżeli to jest takie, powiedzmy, w cudzysłowie moje alter ego, to może tutaj znajdę swoje powołanie. Chociaż totalnie nie znam się. Jedynie co wyczaiłam w tym filmiku u Baśki, to jest to, że chyba trzeba albo charyzmy, albo kreatywności, żeby coś tam, coś tam. Dlaczego tu jest w ogóle tak czarno wszędzie? Boję się. Poczekajcie, poczekajcie. Co ja tutaj mogę zrobić? No jakoś można chyba tą gwiazdą być. Izak.
Z czego pamiętam w trójce to jakoś to naprawdę bardziej intuicyjnie przychodziło. Dobra, kręćmy teledysk rockowy. Moje teledyski są krynicą natchnienia. Kto mówi krynica natchnienia? Szarości piękna. No i co? Ja tu nic nie mogę zrobić? No to po co ja tu przyszłam? Chociaż może ty mi pozwolisz. Witamy w dzielnicy show biznesu. Ponieważ jesteś nowicjuszem, polecamy na początek wzięcie udziału w jednej sesji Mikrofon dla każdego lub jeśli wolisz trochę występów w barze karaoke. Pamiętaj, że dopóki nie podpiszesz kontraktu z agencją, twoje osiągnięcia nie będą uwzględniane na liście gwiazd.
Gwiazd.
Karaoke. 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 Dobrze. Nie do domu! Źle, źle. W inne miejsce. Tak, tak. Musimy szukać karaoke w takim razie. No trudno, będę śpiewaczką. Tylko where is karaoke? <laughs> Proszę mi powiedzieć. Bo ja nie wiem. Ja jestem dupa w tą grę. To nie wygląda jak karaoke. To wygląda jak dosyć coś bardziej poważnego. O, to może jakaś gwiazda będzie siedziała. Zagraj. W scenie śmierci, tak. Myślę, że ja to odegram w sposób idealny. W tej piżamie jeszcze tak. Wymagane 4,5 gwiazdki? 4,5 gwiazdki, żeby odegrać scenę śmierci? No sorry, ale takie coś to chyba nawet najgłupszy nowicjusz potrafi. No to daj tam mi karaoke. Znowu muszę szukać karaoke. Gdzie indziej? Nie wiem, może gdybym czytała opisy, to bym wiedziała, gdzie jest karaoke, ale mi się nie chce. Przepraszam. Paparazzi. Zrób mi zdjęcie paparazzi. Pozuj do zdjęcia, tak w tej piżamie. A chyba w ogóle fura ci pojechała. Inne... Wiesz, że za każdym razem płacę 50 simoleonów, żeby mi podwieźli dupę gdzie indziej. Ja... Jaki tu w ogóle jest burdel i syf. Dobra, idę stąd. Dobra, poczytajmy może... O! Kamerok. Brzmi prawie jak karaoke.
Tu będzie karaoke. Jest karaoke chyba. <laughs> Rocka śpiewaj. Ja to ogólnie jestem zwolenniczką rocka, więc żadne disco polo, tam jakieś inne. Rock. Mam teraz zbyt ponury... A, no oczywiście, bo jak szukałam tego całego karaoke, to musiało minąć milion lat. Czy mamy tutaj szansę coś zjeść? Nawet jestem skłonna zapłacić za szamę. A, energia też trochę, ale... <gasps> Szaszłuk! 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 Nie no, ta gra jest piękna. Ej, ale to jest literówka, bo tak teraz patrzę na klawiaturę, to między U a Y to jest jedna kratka, jeden klawisz. Ale szaszłyk krewetkowy to ja bym chciała zjeść. Ogólnie lubię krewetki. Tylko tyle ci to podniosło żarcia. No fakt, bo zawsze krewetek jest mało i w rezultacie to tak trochę średnio jest się nimi najeść. W ogóle rozrywka jej rośnie od jedzenia krewetek. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z tym, że to jest jakieś takie prestiżowe danie niby? Dobra, to do domu. Ale już mniej więcej wiem, gdzie się kierować na to karaoke, więc wydobrzejemy i spróbuję ponownie. Mam nadzieję tylko, że się uda. Czyżby Kitku oglądał TV? A, już myślałam przez chwilę. No Jezu. Jakie ona ma w ogóle masakryczne staty. Dobra, zjedz śniadanie z myślą o tym, że nie przypalisz niczego, całe twoje zasrane szczęście. Dobra. Oj, nie wyłącz. Że przełącz na horror. Tak, horror to twoje życie, zapomniałam, bo jesteś w Sims 1, najgorszej części, najbardziej paskudnej, perfidnej. No nie wiem, czy ja będę gwiazdą w tym odcinku. Podejrzewam, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo... Chociaż Kitku jest szczęśliwy. Co Kitku robi? Ej, czemu on w ogóle ma cenzurę? Co to za plemniki? Goń. Ale co on goni, że myszki goni? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Tylko dla ludzi. Co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest, okej, nie wnikam, nie wiem. To znaczy, może powinnam wnikać dla mojego dobra psychicznego, ale nie wiem, co to. Dobra, najważniejsze, że kotek będzie najedzony. Gorzej z moją simką. Wykąp się. Zjedz jakiś lunch. I masz strasznie rozrywkę małą. To pobaw się z Kitku. Z wytrzeszczałką. Wytrzeszczką. Przepraszam. Ale wytrzeszczałka też by była fajna. <laughs> Jak dorobi się drugiego kota, to nazwę drugiego kota wytrzeszczałka.
Rośnie zabawa? Nie, nie rośnie. A w ogóle aha, kot. Ale no co masz kuwetę? A co? Dobra, mam tu gdzieś, zresztą gram w grę. O, pieniądze czy miłość? Okej, stać mnie chyba na rachunki w razie gdyby. <gasps> Mam garnek złota. Dobra, oglądaj sobie ten TV. Oho, czyżby prankowcy? Odbierz. Przyjeżdża pielęgnować, spadaj. Teraz mamy inne priorytety. Co? I ona już jest śpiąca. Ona nigdy nie będzie tą gwiazdą. Nigdy. Ja pierdyliks. Co tu się w ogóle odjebiks. Muszę jej staty poprawić na o wiele lepsze, żeby cokolwiek myśleć o tym, żeby... Znowu telefon. Czy to ci niedobrzy pranksterzy? <laughs> To jest takie creepy, to jest okropne. Pomyśleć, że głównie grały, nie wiem, może grali ludzie dorośli, no nie wnikam, ale raczej z czego pamiętam za czasów takich dwutysięcznych, to grały same dzieci. To trochę jest creepy, straszne. Okej, zjedz sobie obiadiks. Fajnie, fajnie. I szybko doszło biza. Ja chcę chociaż spróbować zaznać minimum, ale to minimum sławy w tym odcinku, bo to był mój główny target, a to wszystko się obraca wokół tego, że zdychamy, podnosimy się, zdychamy. Dobra, prześpij się jeszcze delikatnie. Tak, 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 idź, rzecz i nie wracaj. To było to, okej. Dobra, zanim cię szybko staty spadną, to dawaj, nawalaj w tego roka. I w piżamie oczywiście. O, ktoś mnie ogląda. To zarobiłam 5 simoleonów. Dobrze, mogę tak dalej. Tylko że chyba nikt nie docenia mojego talentu, nie mam tej gwiazdki. <laughs> Boże kochany, jak tu się stać gwiazdą? Może trzeba być uniwersalnym, nie tylko rock, ale na przykład też i balladę zawalić. Nie wiem, halo. Może coś źle robię? Do mnie. A gdzie tu sprawdzić swoje gwiazdorstwo? To ja bardzo nie mam jak.
Jak sprawdzić poziom swojego gwiazdorstwa, albo co sprawić, żeby być gwiazdą? Nie wiem. A może ona po prostu nie ma... Nie no, w ogóle to ja mam strasznie dużo tych punktów. Nie wiem w ogóle kiedy, skąd i dlaczego sobie to nabiłam. O, ktoś... A, drażnienie. Myślałam, że ktoś doceni. O, masz talent, masz gwiazdkę. A tu nie ktoś mnie chce w ogóle pobić za moje... Kociokwiki. Za moją kocią muzykę. Ale coraz więcej ludzi przyciąga, mam takie wrażenie. Dobra. <laughs> Nie. Nie. Tak, łudziłaś się, że coś zrobisz w tym odcinku. Nie ma. Nie ma. To jest Sims 1. Tutaj nic nie zrobisz, tylko będziesz płakała, kwiczała i w ogóle. Ale chociaż mam kuto. Jezu, jakie masakryczne staty. Dobra, śpi, kąp się i palulu. Nie. Śpi się, śpi, kąp się i palulu. Nie zmieniaj tego szyku. Halo. No dobra, no teraz nie zmieniłaś szyku, ale może tak trochę do łóżka, a nie jak jakieś zwierzę. Jak jakiś kot a propos. Kot się miewa całkiem dobrze. <gasps> Znowu pranksterzy, ja to muszę odebrać. A! No nie. Tu się robi trochę creepy. Dobra, jedz to śniadanie. Umyj dupsko i spać w cholerę. Nara. Nara. Oczywiście moje związki z innymi simami to jest w ogóle jakaś katastrofa. Jedynie tylko cały ten Frankie Maszugę, jakkolwiek mnie jeszcze lubi, no jego żonka. I to aż prosi się, żeby ich relacje wziąć i popsuć, aby któreś z nich wprowadziło się na moją parcelę. Więc może przed zakończeniem tego odcinka, ponieważ jak zwykle nic, ale to nic nie udało mi się osiągnąć. To może chociaż zawołaj sąsiada. Ja oczywiście piękne nazwiska, prześliczne nazwiska. Franki, zaproś Franki. <laughs> No tak, on jest w pracy. No tak! To jest Sims 1. Albo jesteś w pracy, albo śpisz, także elo. Dlaczego mnie to dziwi? Czemu? Dlaczego? Mary? Ogarnij się, to jest normalne. Może teraz już nie chodzi do tej durnej pracy. Franki. Zaproś. O, myję zęby. Dobrze, że nie myję dupy. Nie, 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 nie. Żadne przyjęcie. Tylko ty i ja, bez twojej żonki. Chodź. Będzie fajnie, obiecuję ci. O ile mi energia nie spadnie.
Co? Przecież go zaprosiłam, na jakie straty, ty kro. O, napełnij miskę. Wpadłaś na jakiś genialny pomysł. Cieszy mnie to. Ranki, Pindo. Pozdrów. Pozdrawiam cię środkowym palcem, no. Jak możesz, ty dwulicowa sukwo, najpierw tutaj przychodzić bez żadnego ale, a potem nagle w sumie to mi trochę to nie pasuje. Ile się do ciebie nie odzywałam? 2 dni. Ta gra jest bezlitosna. O, ile mam interakcji. Muśnij go swoimi warami. Muśnij warami, no. Żunka nie widzi, to możemy, nie? Nie chcę. Odejdź, flirtuj, odejdź. Najpiękniejsze flirty pod słońcem. Najpiękniejsze tłumaczenie pod słońcem. Plotkuj. Czy my możemy w ogóle... Plotkuj o swoim kocie, tak. O, jeszcze się obraził za to, że plotkujesz o kocie. W ogóle ile nagle interakcji, powiedz komplement, podziwiaj go. O, fajnie. Może teraz się pocałujemy. Dobra, nie. <laughs> Ja ponownie się wyautowywywuję z tej gry, ponieważ ona jak zwykle nie przerosła. Nie! Nie. Nie, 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 nie. Sims 1 to jest zło. Nie polecam grać w tą grę, jeżeli masz słabą psychikę. Ja do takiej należę. Pa!